Coś się znowu zaczęło. Deszcz siąpił kolejny dzień. Ucztujący za wielkim dębowym stołem burmistrz Bychawy usłyszał pukanie do drzwi. Wstał i wycierając w szmatę tłuste ręce podszedł do okna. Czknął, pierdnął i podrapał się po tyłku.
Weź!
Krzyknął. Nie lubił, kiedy ktoś przerywał mu wieczerzę, a zwłaszcza kiedy jadał samodzielnie upolowaną dziczyznę, przyrządzoną w sosie własnym z dużą ilością czosnku i kopru.
Cholerna pogoda. Znowu glizdy wyjdą po deszczu. I to ma być lato?
Powiedział na głos, myśląc, że mówi do swojego osobistego sekretarza Bartłomieja Kuciapki. Dżdżownice, powiedział nieznany mu głos. Burmistrz odwrócił się, w progu ujrzał nieznanego mu białowłosego mężczyznę.
Co?
Zapytał. Dżdżownice wychodzą po deszczu. Glizdy żyją w człowieku, odpowiedział nieznajomy.
A pies je wszystkie trącał. Z czym przychodzicie?
Na rozstajach ogłoszenia przybijacie. Nieznajomy wyciągnął komórkę i pokazał zrobione nią zdjęcie.
Toś ty.
Burmistrz spojrzał na twarz mężczyzny. Jestem Wiedźminem. Ogłoszenie nadal ważne?
Wiedźminem? Czyś ty się dopalaczy naćpał? Przecież oni wyginęli, a gry komputerowe to nie kanon. A może z trzeciej części przychodzisz, bo wyglądasz jakoś tak inaczej. No, ale dobrze. Znak wiedźmiński masz? Hehehehe. No ale w sumie nieważne. Cupila chcesz obić. Dobrze. Miałeś kiedyś do czynienia z cupilami?
Miałem, panie burmistrzu. Inaczej zjadacze pająków, dupaszcze albo uciekaj mi stąd. Żyją pod balkonami. Dzieci im pieniądze dają, a one pająki zjadają, co deszcze powoduje. Widno dużo pająków zjedzonych. Ile jest cupili?
A licho ich wie. Ponoć parka. Na pachęduszki im się zebrało, bo to przecież teraz czas. To i głodne są po zabawie.
Dobrze. Wrócę rano. Wiedźmin uśmiechnął się paskudnie, odwrócił i wyszedł bez słowa. Burmistrz długo patrzył w zamknięte drzwi.
Chyba mi się coś w głowę robi, Jestem chyba zwyczajnie przemęczony.
myślał.
A może powinienem jednak kupić synowi Wiedźmina 2? Tyle mnie o niego prosi. Kara? Niech chłopak ma. Kuciapa!
Tak, panie burmistrzu?
Weźmiesz z kasy miasta pieniądze i pojedziesz kupić do media Wiedźmina 2.
Stary wujku, opowiedz nam o Wiedźminie, co to bił cupili w Bichewie. Opowiem wam, opowiem. Jeno przynieście mi herbaty, bo to w gębie już od opowieści zaschło. No, szybcy jesteście. Pewnie wiecie, że piję dużo herbaty, co by wiadomo, jurnym być. A do tego jeszcze magnes z żeńszeniem trza łykać. Ale niestety opowiadać nie ma co bardzo. Wiedźmin wsiadł do auta, pod bloki podjechał i czekał, szykując mieczydło swe piękne i srebrny łańcuch. Wieczorem wyszedł, przeszedł się wokół tychże bloków, strasząc stare baby i koty, a gdy ujrzał cupilów, to im szybko po grzbiecie mieczem przytłukł, związał łańcuchem, na plecy wziął i na pakę samochodu wrzucił. Tak przeczekał do rana i do burmistrza cupilów onych zabrał. Burmistrz, wielce kontent, przy pomocy księgowej kasiorę na konto przelał i tyle. Wiedźmin odjechał na północ. Tylko jakoś tak wiele panien później w tamtą stronę patrzyło i wilgotne oczy rąbkiem sukienek wycierało. A już nie deszcz, a łzy padały. Jak to później pan Jaskier o tej historii w nowej pieśni wspomina.